Cześć chłopaki! Dzisiaj wybrałem kilka produktów, które mogą Was naprawdę zaskoczyć. Na razie nie chcę zdradzać zbyt wiele, ale zapewniam, że będzie kilka miłych niespodzianek. Zostańcie z nami do końca piosenki przewodniej.
Numer 3. Frytownica na gorące powietrze o pojemności kosza 3,5 litry i mocy 1500 W. Idealny dla czterech osób. Urządzenie oferuje 13 funkcji gotowania i szybki obieg powietrza, dzięki czemu uzyskuje się chrupiące rezultaty. Frytownica powietrzna zużywa do 85% mniej oleju niż tradycyjne metody smażenia, zachowując przy tym ten sam smak. Doskonały prezent dla rodziny i przyjaciół. Łatwa obsługa dzięki ikonom i panelowi dotykowemu. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer 2. Frytownica na gorące powietrze design, dostępna w kolorze czarnym lub czerwonym. Idealny do zdrowego smażenia ziemniaków, kurczaka, ryb i warzyw. Wyposażony w 11 wstępnie ustawionych programów. Doskonały prezent dla zdrowia. Urządzenie ma moc 1700 W, gotuje szybko i zmniejsza ilość kalorii o 85%. Przycisk utrzymywania ciepła umożliwia ustawienie żądanego czasu i temperatury po automatycznym wyłączeniu, aby zapewnić zawsze gorące potrawy. Zdejmowany kwadratowy kosz ma pojemność 5,5 litra i można go myć w zmywarce. Bardzo dobry stosunek jakości do ceny. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 1. Frytownica powietrzna o kwadratowej konstrukcji, która mieści się na blacie kuchennym. Kolor biały. Ma moc 1700 W i charakteryzuje się niskim zużyciem energii. Kwadratowy kosz o pojemności 5,5 litra zapewnia więcej miejsca niż kosz okrągły. Połączenie cyrkulacji gorącego powietrza i idealnej temperatury gotowania zapewnia chrupkość potraw. Za pomocą ekranu dotykowego można wybrać 11 funkcji frytkownicy, wyposażonej w wyświetlacz LED. Doskonały stosunek jakości do ceny. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie.